Bóg jest zawsze obecny pośród nas. Dzięki śmierci Jezusa na krzyżu możemy sobie to uświadomić i tu, i tam, w różnych zakątkach naszego globu. Dzisiaj chcemy Was poprowadzić drogą krzyżową z Warszawy.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Rozpoczynamy dzisiejszą drogę krzyżową w miejscu poświęconym ludziom skazanym. Jest to więzienie przerobione na Muzeum Więźniów Politycznych PRL. Tak samo jak Jezus wtrąceni do więzienia w oczekiwaniu na wyrok. Wyrok śmierci, w samotności, w odrzuceniu, w pogardzie, w hejcie. Wiedząc, że nie mają już wpływu na to, co ich spotka, mieli krótką chwilę na refleksję nad swoim życiem. Takie wyroki zapadają i dziś, bo kto skazuje drugiego w swoim sercu na pogardę, skazuje go na śmierć. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniam Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Plac Trzech Krzyży to historyczne miejsce rozpoczynające drogę krzyżową do Kalwarii Ujazdowskiej, przypominające nam, że Bóg sam ofiarował się za nasze grzechy. Z miłości do człowieka bierze krzyż na swoje ramiona i rozpoczyna męczeńską wędrówkę na Golgotę. Jak często nieświadomi mijamy ten krzyż, symbol naszego zbawienia. Czy uświadamiamy sobie ogrom Bożej miłości, która spoczywa na Jego ramionach, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Pierwszy upadek pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Cytadela Warszawska i Muzeum Historii Polski. To miejsce, w którym możemy rozważać upadki. Cytadela była więzieniem przywódców Powstania Styczniowego, miejscem ich katowania. To symbol swoistego upadku człowieczeństwa. Jezus upada pod krzyżem po raz pierwszy, bo obciążają go nasze ludzkie upadki. Nie tylko ogromne, historyczne porażki, ale te drobne błędy dnia codziennego dokładają wagę do belek krzyża. A jednak powstaje. Podnosi się i rusza w dalszą drogę do naszego zbawienia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja czwarta. Spotkanie z Matką. Spotkanie z Matką jest zawsze wyjątkowe. Oddała siebie, abyś Ty, Jezu, mógł żyć. A teraz patrzy, jak kroczysz skazany na śmierć. Twój ból jest jej bólem, ale nie opuszcza Ciebie, tak jak teraz nie opuszcza nas. Oprócz ofiary ze swojego życia zostawiłeś nam też swoją matkę, naszą matkę, która pragnie spotykać nas na ścieżkach życia, nawet w najtrudniejszych momentach, nawet w czasie naszej drogi krzyża.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Bracia Kapucyni postawili przed swoim kościołem pomnik Jezusa Bezdomnego, który symbolizuje osoby potrzebujące, osoby, które potrzebują naszego wsparcia. Podobnie jak Pan Jezus potrzebował wsparcia, niosąc krzyż, który był dla Niego ogromnym ciężarem. Spośród tłumu wybrano Szymona z Cyreny, który wbrew swojej woli miał pomóc Panu Jezusowi. Mimo że wbrew swojej woli, to Pan Jezus obdarzył go wielką łaską. Łaską, podobnie jak nas Pan Jezus obdarza. Łaską, na którą nie zasługujemy. Obdarza nas, pomimo że my często zapominamy o tych bezdomnych, ale też po prostu o ludziach, którzy są potrzebujący. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Świątynia Opatrzności Bożej to dla nas szczególne miejsce, ponieważ są tu relikwie wielu polskich świętych, świadectwa Twojego, Jezu, działania i ludzi, którzy w sposób szczególny poświęcili Bogu swoje życie. Jednym z najważniejszych w historii symboli Twojego poświęcenia jest chusta świętej Weroniki. Ta kobieta nie zawahała się, chciała Ci pomóc, chociaż odrobinę. Jej odwaga zostaje nagrodzona Twoim wizerunkiem, obrazem Twojej ogromnej miłości i poświęcenia dla człowieka, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Drugi upadek pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Kopiec Powstania Warszawskiego to kolejne miejsce pamięci ludzi, którzy poświęcili swoje życie w walce o wolność naszego kraju.
Tu chcemy przypomnieć sobie, Panie Jezu, Twój drugi upadek, bo druga wojna światowa była kolejnym upadkiem w historii ludzkości. Twoja droga na Golgotę jest wycieńczająca. Belki krzyża, które niesiesz na plecach, sprawiają, że znowu upadasz. Ciężar naszych grzechów jest nie do wytrzymania, a jednak znów powstajesz. Twoja ogromna miłość i pragnienie zbawienia człowieka jest ważniejsze niż ból, który czujesz. Podnosisz się, aby iść dalej w drodze śmierci. Wiesz, dokąd zmierzasz. Wiesz, o co walczysz. Walczysz o nas, o mnie, o każdego człowieka. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Grób Nieznanego Żołnierza to kolejne miejsce pamięci o historii i tych, którzy zginęli, abyśmy mogli być wolni. Ty, Chryste, na swojej drodze cierpienia spotykasz płaczące niewiasty. Przychodzisz niczym płomień nadziei w naszych ciemnościach. Zwracasz nam uwagę, że modlitwa ma szczególną moc, gdy płaczemy. Ty, Panie, wiele razy modliłeś się bardzo gorliwie podczas płaczu. Mówisz nam, abyśmy modlili się nad sobą i naszymi synami, więc także ojcami, braćmi i siostrami, którzy giną wśród nieszczęść. Módlmy się więc za tych, którzy nie znajdują nadziei, o pokój na świecie, jak i za nawrócenie dla tych, którzy rozpętują wojnę. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziewiąta. Trzeci upadek pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pomnik bohaterów getta wybraliśmy jako miejsce trzeciego upadku. Jest to symbol nie tylko walki o życie, ale o śmierć, o decyzję. To, że ludzie chcieli móc wybrać, jak będą umierać, to kolejny upadek. Panie Jezu, upadłeś pod krzyżem trzykrotnie i oddałeś swoje życie, aby zbawić świat. Ale ludzie często zdają się o tym zapominać. Twoja ofiara była wystarczająca, była miłością w najczystszej postaci. Już więcej śmierci i upadków być nie powinno.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus obnażony z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Na zbiegu ulic Długiej i Bielańskiej, w pobliżu Arsenału, wspominamy jedną z najsłynniejszych akcji Szarych Szeregów – odbicie Rudego. To jak nagle byli wyciągani z domów i traktowani ludzie, potem oskarżani o działalność przeciwko okupantowi, przypomina nam, jak żołnierze odarli cię z szat. Po przejściu katorgi wspinaczki na Golgotę, twoje zakrwawione ciało zostaje pozbawione jakby resztki godności. Ale mimo wszystko żołnierzom nie udaje się to. Nie można pozbawić godności Boga, który właśnie oddaje swoje życie za życie świata. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Za nami znajduje się drzewo pomnik przy dawnym więzieniu Pawiak. Tabliczki przybite do niego to symbol wszystkich, którym odebrano tu życie. Ty, Jezu, przybity do krzyża, ofiarowujesz swoje życie dobrowolnie, poświęcasz się dla nas. Gdy wpatrujemy się w krzyż, powinniśmy pamiętać o Twojej ofierze, o ogromie Twojej miłości. Jak często mijamy Twój krzyż, zapominając, że umarłeś z miłości do nas. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stoimy przy krakowskim przedmieściu, przed Bazyliką Świętego Krzyża, jednym z najważniejszych kościołów w Warszawie. Panie Jezu, umierasz. Oddajesz życie za wszystkich ludzi na całej ziemi. Twoja miłość i poświęcenie pozwalają nam na zbawienie, wieczne szczęście przy Ojcu. Ale nie zawsze potrafimy o tym pamiętać. Teraz widzimy jeszcze dokładniej ból i cierpienie, jakiego doznałeś. Możemy popatrzeć na tych wszystkich ludzi dookoła i zastanowić się, ilu z nich pamięta o Tobie i Twojej ofierze w pośpiechu codzienności. Umarłeś właśnie dla nich i dla mnie też umarłeś. Teraz to dostrzegam, pamiętam i dziękuję Ci za to. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Zdejmują Twoje martwe ciało, aby je pochować, i składają Cię po raz ostatni w ramionach Matki. Ty już nie czujesz bólu. Złożyłeś największą ofiarę. Ból czują wszyscy, których pozostawiłeś na ziemi. Najbardziej cierpi matka, ale nie zostawiłeś jej samej. Zaopiekowali się nią Twoi uczniowie, a ona zaopiekowała się całą ludzkością. Teraz pogrążona w rozpaczy trzyma Twoje martwe ciało. Poniosłeś męczeńską śmierć z miłości do człowieka. Ofiarowałeś siebie z miłosierdzia dla zbawienia każdego z nas. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Naszą drogę krzyżową kończymy w podziemiach warszawskiej Bazyliki Świętego Krzyża, w miejscu pochówku zasłużonych w przeszłości dla tego miasta. Panie Jezu, Twoje ciało zostaje złożone do grobu w środku pola, ale nawet po śmierci żołnierze nie dają Ci odetchnąć. Pilnują grobu, bo boją się tego, co możesz zrobić.
Nie rozumieją tego, co już zrobiłeś. Zbawiłeś świat poprzez swoją śmierć. Twoja najświętsza ofiara dała ludziom nadzieję życia wiecznego. Twoje zmartwychwstanie przynosi nam radość zbawienia. Dzisiaj modlimy się przy Twoim grobie i symbolu krzyża, pamiętając o tym, że Bóg z miłości zstąpił na ziemię i ofiarował swoje życie, aby zbawić wszystkich, którzy w Niego uwierzą. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Kończymy naszą drogę krzyżową z polskiej stolicy. Niech w każdym momencie naszego życia prowadzi nas Jezus Chrystus. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen.